Wolniej, tym lepiej. Poproszę o ściszenie muzy. Poproszę o ściszenie muzy. Poproszę o ściszenie muzy. Okej, dobra. Powiedzcie, czy jesteście gotowi? Tiberian, gdzie jesteś? Tiberian jest gotowy, masz, masz tam stoper włączony, tak, dobra. Powiedz mi, kiedy mogę powiedzieć start do ludzi. Poczekajcie, bądźcie gotowi. Kolega wam powie start. Uwaga, gotów, start. No i poszli. Oczywiście, żeby nie dotykając ziemi. No już trudno, dziękujemy, dziękujemy, jedziesz, jedziesz. Ty jedziesz jak najdalej, bo i tak prawie wygrywasz, jedziesz do końca, jedziesz, możesz szybciej nawet, możesz... Wow, wow, ale dalej, jak ten dalej pojechał, przechodzi do finału. Kolegę przechodzi do finału. A wy, koledzy, nie martwcie się, bo też nagroda dla was będzie. Pocieszenia to pocieszenia, ale będzie. Próbujcie może teraz tak, tak by, tak bez publiczności, publiczność zamyka oczy, próbujcie, może wam się uda troszeczkę dalej podjechać. Oczywiście już to jest poza konkursem. Wy po prostu chcieliście za wolno jechać i dlatego. O, a w takim tempie już jest łatwiej, widzicie? Gdybym miał pozwolenie publiczności, moglibyśmy powtórzyć ten konkurs. Ja właśnie, jak, jakie są, jakie są tu sugestie? No chyba nie da rady powtórzyć. A więc tym dwom kolegom, którzy potknęli się, dziękujemy na tą chwilę. Dziękujemy. Ale nagrody pocieszenia będą. Natomiast człowieka, który wygrał wśród tych trzech motocyklistów, prosimy o pozostanie, bo będzie, będzie nagradzany, tak.
Ten będzie się wiązał.
Zapraszam trzech kolejnych, zapraszam trzech kolejnych. Czyli jest kolega na trajce, oczywiście na dwóch kołach mówione było, tak. Kolega tutaj, tak? Kolega, tak? To poproszę trzech kolegów, którzy jeszcze nie jechali. Jest, tak? Dobra. Jak będziecie, panowie, jak będziecie gotowi, podnieście rękę do góry, będziemy wiedzieli, że jesteście gotowi i my wam damy gotowość do startu.
Budyń będzie na cukrze leżał zaraz.
Uwaga, przygotujmy się. Gotów?
Na wolno to się nie uda.
Start! Jadą, jadą! O! Nie, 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 to falstart musimy powtórzyć. To już w tym momencie powtarzamy, bo wszyscy mieli falstart. Na spokojnie, panowie, na spokojnie. Każdy, każdy wygrywa. Każdy wygrywa. Ratownicy medyczni już pojechali, więc nie wiem, kto będzie łapał tego człowieka z tyłu. Więc może, może słuchaj, może delikatnie by przytrzymał ktoś tutaj delikatnie, co? Nie? Ale nie, no, ktoś by przytrzymał, żebyś ruszył tylko.
Okej.
Nie utrzymam cię!
Okej, okej, powoli, spokojnie. Łapka do góry jest jedna, druga jest, czy nie ma? Jest. Trzecia jest? Łapka do góry? Jest, dobra. Tyberian, mówi start. Gotów? Start! No i poszli. Ładnie, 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 ładnie. Jest, jest, jest. No jest podparty, to trudno, trudno, okej. Ale tu kolega widzę, że sobie śmiało fajnie radzi z tym tematem. Naprawdę wielkie brawa się należy do tego człowieka. Potknął się, ale pojechał jak najdalej. Więc uważam, że zajął drugie miejsce. Pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce z tamtej grupy będzie, tak?
Pierwsze miejsce chyba tak.
Powolutku, na spokojnie. Podajcie swoje imiona. Ewentualnie może nazwiska. Masz na imię?
Kurwa, ty masz to zdjęcie, jak ten Rudy zleciał?
Czarek, bardzo dziękujemy, było to super.
O kurwa!
Masz na imię?
Kopyta do góry.
Krzysiek. Krzysiek, tak jak ja, Chris, masakra, miasta.
Ja cię pierdolę, się pośmiałem.
Gdzie jest trzeci kolega?
Czekaj, niech on nie odjeżdża, bo jakiś finał jeszcze będzie cały.
Pytamy o imię.
On nie odjeżdża.
Masz na imię?
I, na, i nauka nie leży.
Karol, witamy. Mam nadzieję, że dziewczyny ponotowały. Super, pod wrażeniem jestem. No i proszę Państwa, pierwsze miejsce, publika, brawo, brawo, bo pierwsze miejsce, tak. Witamy i zapraszamy. Czarka. Czarka! Czary, witamy Cię. Kurczę, wice Miss, nie wice, tylko Miss Polonia. Będzie przyszła Nina, Ola, Martyna. Chris, ode mnie też masz podziękowanie. Ba- bardzo serdecznie Wam dziękujemy. Prosimy o głośną muzę. To dla nich, to dla nich, fanfary. O właśnie, o to chodzi. Robimy, robimy.